Witam. Mamy trzynasty na nowych terenach, całkowicie nowych. Jestem. Jelonki tutaj, kurwa, sobie grasowały. Niedawno znalazłem, a nawet nie, na, nie nagrywałem. Niedawno znalazłem, o kurde, była takiego oczniaka i, i to, to, to. Oczniak ułamany. No i kręcę się, kręcę. I zszedłem stamtąd. O, stamtąd. W tą stronę. I tak tu sobie stanąłem. I tak zerknąłem w tamtą stronę i patrzcie. O. Leży coś. Coś leży. Jakaś tycunia leży. Idziemy zobaczyć. A żona z Natanem. Z Natanem. <clears throat> Tu przywiozłem ich do wnuczek. Siedzą u wnuczek. A mówię, idę się połażę. Jest coś fajnego. Coś fajnego. O, nawet fajny usmak. Nawet piękny usmak, można powiedzieć. Świeżutki. Świeżusieńki. Oj, kurde. Świeżutki. Ładny usmak, ale taki trochę potegowany. Jakby mukusem trochę był. O. No nic. Ładna sztuka. Ładny. Taki spół. A, jeszcze to, nie? O. Na razie. No nic, pozdrów, pozdrawiam serdecznie. Jest świeżutka. Dobra, nara.